Dobra, halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na świę... świę... no nie święta, tylko Sylwestra. Um, mój świąteczny skin nadal jest, jeju, jakie lagi, czemu ja nie lubię tych lagów mega. Bo kto w sumie lubi lagi? Chyba że takie bugi i... <gasps> Tam są sanie Mikołaja. I co to lata tam? Jakiś ziomek chyba. Co to tam jest? Widzicie? Bo tam było. Tam takie paski. Dziwne. O, siemanko. Rzucę. E, więc chciałem zagrać w jakąś świąteczną mapę. I, ale jestem na Find the Button za głupi. I, a nie mogłem znaleźć innej świątecznej mapy. E, miałem też, e, żeby sobie nagrać e, e, no a w tam, tej mapie świątecznej coś się zbagowało chyba, albo ja też jestem za głupi, nie wiem. Ale no po prostu jestem za głupi na każdą mapę świąteczną, okej. Dzisiaj gra, gramy sobie w Lego Party, czy jak to się tam nazywało? Czekajcie. Lego Party. Więc zostawcie łapkę w górę, a my chodzimy na Lego Party. Nie wiem, czy będą też, też ludzie. Pewnie odcinek będzie o osiemnastej, bo nagrywam to o siedemnastej. No bez jaj. Czekajcie. Teraz muszę się zalogować. Przerwa, chwila. Muszę to sobie tak powiększyć, czekajcie. Piękny. Tutaj pięknie, wszystko ładnie. Teraz się wchodzę na serwer i muszę się zalogować. Jak nie będzie, jak nie będą, to pójdziemy na bardzo świąteczną grę, czyli Murder Mystery. To jest bardzo świąteczna gra. Dobra. Wow. Wow.
Sama mi myszka chodzi. Nie. Lagi, kurde no. No chodź mi normalnie, myszko. Jezu, zaraz się wkurzę. Tak. Jezu. No. Wreszcie. Chodzimy. Wywaliło mnie za latanie. Dzięki. Super i mnie nie wywaliło teraz. Za... Za, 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 za Lego Party. <laughs> Za Lego Party. O. Skończyła się gra i zaczęła od nowa. Tak? Błagam. Tak zaczęła się gra? Nie wy... A jednak nie. Tak, wywaliło mnie. Nie lubię tego serwera. Co jest? Gorące wagoniki. Super. Tururururu. Mój. Proszę pana, kupciastego jeden. Pan Polek. Zostało nas czterech. Czyli będą dwa wagoniki chyba. Czyli przegram. No oczywiście. Oje, biedny. Czemu ty? Czemu ty? Osiedlowy Igor. Czwarte miejsce miałem, fajnie. Kupciasy. Zobaczymy, kto wygra. Osiedlowy Igor, a nie. I papa! A nie. Klockowatość. Super. Klockowatość wygrała. Fajny nick. Klockowatość. O, farma.
Krówki i bum. Ale jestem zły. Bum, bum, bum. Bum. Asasinek, pan, pan asasinek drugi fajnie. Co mi bijasz? Minus sto. Minus sto procent, no. Gincie. Proszę was. No proszę, pan, panie owco. Proszę mi tu zginąć. Kurde, minus pięćdziesiąt procent. Powix, trzecie miejsce. Koniec. Super. Osiedlowy Igor, trzecie miejsce. Superowo. A ja pewnie będę mieć ósme czy coś. Ale na dwóch rundkach miałem... Um, niech będzie to. Gra tam trwa, ale mnie to nie obchodzi, bo mnie nic nie obchodzi. Snowfight, super. Dobrze, że się już nie... Człowieczek! Widziałem tu człowieczka. Bum, bum, bum. Nie żyje. Ała! Czemu tak? Czemu tak? Kurde, czat mi tu przeszkadza. Chat settings scale. Francis. Franciorek. Xcox. U. Catrula cebula. Nie. Kto w mordę. O, uwaga, jaki agent z niego. Tutaj proszę się. <laughs> Siemanko, on mnie nie widzi. By nie było. Cetrula, Cetrula wygrała. Super fajnie. Jazda na ośle, najgorzej. Uwaga. Wygram to!
Biegnę. Stój! Stój! Uminek! Czwarte miejsce. X Grzesiu. Gratki. Kolorowe pola. O nie, nie lubię tego.